W ogóle wy widzicie ten make-up chyba zanim on wbije na Instagrama. I tak mi się podoba. Piegi z gwiazdek to jest totalny szał. W sensie, ja go nazwałam antyślubnym, ale z drugiej strony w sumie by czemu nie? Jakby jestem ciekawa w ogóle, jaki jest was, wasz stosunek do make-upu ślubnego. Czy w ogóle idziecie w taką klasykę, że to musi być takie full nude, delikatność, zwiewność i w ogóle? Czy wręcz przeciwnie, to jest wasz dzień, więc jebut make-up, w ogóle wszystko, krecha, rzęsy, piegi, perły, czerwone usta, wampirze oko i no, jestem bardzo ciekawa, bo ja mam w sumie taki mindfuck w głowie, że z jednej strony chciałabym taki idealny make-up, no make-up, mm, taka perfekcyjna, błyszcząca skóra, trochę taki glass skin koreański. Wiecie, też usta w nudzie, delikatnie pofalowane włosy i w to wpięte kwiaty, a z drugiej strony tak korci taki dzień i nie wykorzystać tych wszystkich możliwości. Mm. Dobra, wracamy do tematu, chociaż i tak jesteśmy w temacie makijażowym, bo ten makijaż wykonałam właśnie y, ślubną paletą od Mio i od Vanessy i w ogóle muszę Wam powiedzieć, że kocham tą paletę. Ona jest totalnie najlepsza na świecie. W ogóle e, fakt, że się odwraca tak, że tu jest z tyłu ogromne lustro i możecie ją trzymać bez, tak bezpośrednio na stoliku, na przykład jak kogoś malujecie, jest mega użytkowa i w ogóle wszystko wow. Tak, musiałam. Jakby drugi dzień się nią maluję i wiem, że jeszcze jutro będę się nią malować, bo jutro będę się nią malować i się uczepiłam tej palety jak rzepa. E, dobra, wracamy do odcinka. Dzisiaj sobie pogadamy o trikach, różnych takich właśnie rzeczach makijażowych. Poprzedni odcinek był o pielęgnacji, więc jak go jeszcze nie widzieliście, to możecie nadrobić, kliknąć, on się Wam też tutaj wyświetli e, i będzie w playliście, bo to jest oczywiście kolejny odcinek porad od żaby. W ogóle bardzo mi się podoba ta nazwa, jakby jestem z siebie zadowolona, tak, siebie, siebie trzeba chwalić. Dobra. E, i o czym w ogóle to będzie? O takich rzeczach, które mogą być z jednej strony oczywiste, a z drugiej mega odkrywcze, które pomogą sprawić, że make-up będzie szybszy, łatwiejszy, fajniejszy, mniej bolesny. Tak. Będą historyjki z życia wzięte, no bo jakby inaczej. Nie przedłużajmy i zaczynajmy. Pierwsza rzecz to używanie mniejszych pędzli. Ja wiem, że to teraz brzmi tak, jakby o co chodzi, ale często widzę, że początkujące osoby szczególnie, bo później to też człowiek tak wypracowuje, no wiecie, po prostu rozkmini, że ma za duży pędzel. Widzą te piękne blendowania, wiecie, patyna królowa i tak dalej e, i mają takie, no dobra, to jest rozcieranie cieni, no to bierzemy pędzel, rozcieramy, rozcieramy i zamiast tych pięknych, wiecie, warstw roztarcia kolorów wychodzi jedna wielka plama. No i dalej ćwiczymy, wszystko tu, a to dalej nie wychodzi i cienie mamy dobre, no i tu technika też teoretycznie wszystko jest super, ale możemy mieć właśnie za duże pędzle, ponieważ jak sobie weźmiemy jakikolwiek pędzel, O, proszę uprzejmie, pokazowy jakikolwiek pędzel. No to pędzel rozciera nam na swoją jakby szerokość plus na szerokość tego, jak się samo włosie na boki wygina. Czyli tego typu pędzel to już tak naprawdę mi cieniuje całą powiekę i to jest dla mnie rozmiar pędzla. No teraz to wziąłem jakiś taki Jessup dwa dwa jeden. Dobra, jakby ktoś chciał dla porównania sprawdzić. Um, co mogę przyłożyć, żebyście widzieli? Wezmę po prostu może kredkę do oczu, nie? O, widzicie? To jest te, tej wielkości pędzel. To jest pędzel, który mogę wziąć delikatny cień i rozblendować wszystko tak na oku, wiecie, po prostu jedną wielką chmurę, ewentualnie nałożyć beżowy cień, ale to nie jest pędzel, którym bym robiła cieniowanie na przykład tego typu, które w tym momencie mam na oczach, ponieważ po rozcieraniu te włosie rozsunęłoby się na boki tak, że no to byłyby ładne trzy cztery centymetry roztarcia. Więc do każdej takiej czynności musimy mieć po prostu coraz mniejszy pędzel. I szczerze mówiąc, no teraz dużo z tych pędzli jest brudnych, bo i się wczoraj, i się dzisiaj malowałam. Ostatnio, o, bardzo lubię na przykład rozcierać tego typu pędzelkami. To jest Zoeva dwa trzy dwa, czyli z jednej strony płaski, o, a z drugiej taki delikatnie zaokrąglony, bo i on ma mało włosia i w tym momencie jak tym cokolwiek rozcieram, to mam pewność, że na boki zbyt mocno mi to nie pójdzie. E, I w ogóle przyznam się szczerze, że teraz kupuję, jak już muszę jakiś kupić pędzel, to tylko takie właśnie małe rozcieraki, takie ala ołówkowe, bo w ogóle z tego o wiele częściej korzystam. W ogóle jakby technika, o której też zaraz Wam powiem, często wręcz wymaga użycia takich pędzli, bo nie macie już miejsca, żeby taki duży pędzel w ogóle na tej powiece położyć, więc jak przejrzycie swoje pędzle, zobaczcie, czy w ogóle macie takie mniejsze, jak nie, no to to są takie, w które faktycznie warto się zaopatrzyć, bo one totalnie zmieniają e, później to, jak ten make-up będzie wyglądał. Powiem Wam szczerze, że ja też na początku miałam ten problem, nie mogłam uzyskać ładnego, czystego blendowania, no bo po prostu robiłam to za dużymi pędzlami. Proste. A że już właśnie jesteśmy przy rozcieraniu cieni, no to technika odwróconych kolorów, czyli nie wiem, jak długo jesteście na YouTubie, ile macie lat, ale jakby za moich czasów, Boże, już mogę to powiedzieć, na początku YouTube'ów był ogromny trend na to, żeby robić blending, rozcieranie, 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 czyli bierzemy pędzel, rozcieramy, rozcieramy i dokładamy coraz ciemniejsze kolory. I to jest spoko technika, jakby ja nic do niej nie mam, też tak czasem się maluję, ale przy tych instagramowych make-upach, takich wiecie, wielopoziomowych roztarciach wielu kolorów, no to nie bardzo idzie, ponieważ w momencie, kiedy nakładacie cień na cień, no to baza, którą zrobiliście najpierw na tym oku, przyjmuje jeden cień, no i już tam się przylepi, na ten cień kolejny cień, kolejny cień, kolejny cień, kolejny cień i się robi taka dosyć gruba warstwa, także ten pigment już nie ma się czego czepiać i też zależy to od formulacji cieni, ale nie każde cienie chcą się, wiecie, między sobą aż tak dobrze łapać i albo wam się wytraci dziura, a nie wiem, czy coś gorszego niż jak macie taki, wiecie, jasny beżyk, ciemniejszy beżyk, brązik, czerń i między tym brązikiem a czernią jest dziura, jasna dziura. To jest, to jest ciężkie do uratowania, E, I w sumie jak coś takiego się stanie, to no chyba tylko kreskę można tam walnąć albo wszystko obkleić brokatem. Więc e, warto nakładać cienie od tych ciemniejszych, rozcierać je coraz jaśniejszymi i ewentualnie jeszcze dołożyć o jeden stopień ciemniejszego cienia na ten średnio ciemny. E, to jest taka technika, która pozwala uzyskać mega czysty blend, bo nie blendujemy po całości cieni, tylko nakładając na przykład tutaj mamy taki, o, tu będę Wam na przykład kółeczka tych kolorów robić. Powiedzmy taki o średni e, odcień brązu, taki ciemnośredni. E, tutaj powyżej rozcieramy tylko jakby jego granice z kolejnym odcieniem brązu jaśniejszego i ten jeszcze jaśniejszy brąz rozcieramy takim na przykład beżowo-delikatnym tylko na granicy, więc jakby miejsce nałożenia czystego koloru na powiekę jest nietknięte, dzięki czemu nie porobią się plamy i nie zniknie nam pigment. Więc warto czasami y, odwrócić te kolejności, właśnie poszukać nowych technik, popatrzeć, posprawdzać, plus dobrać odpowiednio jakby nasze cienie do tego, co chcemy z nimi robić. Te bardzo takie pyłkowe, delikatne, wiesz, jakie mięciusieńkie cienie, takie wręcz o Jezu, jak jedwab, często nie chcą się przyklejać do powieki, bo są tak gładkie i śliskie, że jakby ich nadbudowa jest tylko jakby za pierwszym tknięciem, nie? A jak już dużo, dużo razy szuracie po nich, nakładacie wiele warstw, to one między sobą się nie łapią. Dlatego na przykład ja bardzo lubię pracować z cieniami, które są takie, one są jedwabiste, ale są takie gęstsze, takie um, wręcz bym powiedziała, że lekko takie nawet mokrawe, albo wręcz przeciwnie, są suche, wręcz nie da się z nimi zrobić swatcha i na pierwszy rzut oka macie takie, co ja z tym zrobię? A na oku oddają maksimum tego pigmentu. Ok, powiedziałam Wam o brokacie, że brokat ratuje sprawę, a i owszem, ponieważ hipotetyczna sytuacja. Szykujecie się na imprezę, robicie sobie tutaj wszystko, no i Was oczywiście podkusi. Nie wiem jak Was, ale mnie zawsze podkusi eksperymentować wtedy, kiedy nie trzeba. Czyli yy, zostały o dziesięć minut do wyjścia, a ja patrzę sobie na tą piękną czarną szminkę z brokatem, myślę, oho, lecimy. I później jest katastrofa. Więc jak już e, zrobiliśmy swoje piękne niebiesko-szaro-srebrne smoki, które wyszło jak coś, co moglibyśmy sobie stworzyć e, na oczach, kopiąc e, w piaskownicy przez ostatnie osiem godzin, e, jest jedna wielka szara plama. No i w ogóle nie ma czasu tego zmywać, nie ma w ogóle szans, macie dosłownie trzy minuty do wyjścia i musicie wyjść, a macie to na oczach. Możecie założyć okulary, latem przeciwsłoneczne nawet, więc wtedy już w ogóle problem z głowy, no ale powiedzmy idziecie na imprezę. Brokat. Po prostu nakładacie na to wszystko w opór brokatu i udajecie, że to euforia i tak miało być. Ale brokat może być też naszym e, dosyć ciężkim przeciwnikiem, że tak powiem.
No i nie wiem, czy komukolwiek się to nie wydarzyło, bo myślę, że każdy, kto kiedykolwiek używał brokatowych cieni, szczególnie jakichś takich bardziej sypkich, miał po prostu usypane całe policzki. I jeśli to jest tylko takie, wiecie, drobny błysk, taki delikatny, to to się przykryje podkładem. Gorzej, jeśli robicie już to oko po zrobionym podkładzie, bo wtedy no, będzie, będzie bardzo ciężko. Wtedy to ja w ogóle nie polecam. Brokatowe cienie jakby zawsze. Pracujcie jakby najpierw oko, a później róbcie twarz. Ale brokat jest na tyle um, chamskim stworzeniem i czymś tak niesamowicie silnym i nieodczepliwym, że bardzo ciężko go nawet po prostu wacikiem, wiecie, z płynem do demakijażu, z czymkolwiek już nie zdejmiecie. On tam cały czas jest. No i co w tym momencie zrobić? Szczególnie jeśli na przykład chcecie zrobić pięknie matową buzię, a ten brokat jest tu wszędzie. Bierzecie taśmę klejącą. Odrywacie kawałeczek, raz można jeszcze o skórę delikatnie ulepić, tak żeby ona nie była aż tak silna i miejsce po miejscu tą taśmą klejącą odrywacie ten brokat od twarzy. Wszystko schodzi znakomicie, nie ma bałaganu, nie ma pocierania, nie ma w ogóle robienia Bóg wie czego z tą twarzą. A a propos pocierania, możemy płynnie przejść do kolejnej rzeczy. Z tym się akurat już spotkałam wiele razy, e, widząc jak ktoś inny kogoś maluje i raczej każdy może robić jak chce. Ja Wam powiem, czemu tak nie robię i czemu uważam, że to po prostu nie ma sensu. Po zrobieniu oczu, no bo jakby w ogóle preferowana w tym momencie też przeze mnie forma malowania twarzy to są najpierw oczy, później cała reszta, a żeby uniknąć ewentualnych e, wtop. No i wiadomo, osypał się czarny cień, osypał się brokat, coś tam tiruriru, no trzeba to zdjąć. No i nalewamy na wacik oczywiście płyn micelarny, przecieramy. No i co teraz? Ile osób pójdzie wtedy umyć buzię? No praktycznie nikt, szczególnie biorąc pod uwagę, że mamy już zrobione oko. A jak wiemy, płynu micelarnego nie powinno się zostawiać na twarzy, wręcz, yy, no, mi jest przykro, jak widzę, jak producenci piszą na opakowaniach, że można zostawić bez spłukiwania, ponieważ w każdym płynie micelarnym jest jakaś substancja myjąca, która po zostawieniu przez dłuższy czas po pierwsze podrażni tą skórę, a po drugie jest to substancja myjąca, zmywająca, która ma rozpuścić makijaż, a my na to nakładamy makijaż, tak? Jakby logiczne. Rozpuści nam po prostu makijaż, czyli ten make-up będzie mniej trwały. Dlatego ja zamiast tego demakijażu nakładam na wacik odrobinę lotionu, toniku. Bardzo lubię właśnie ten z Wabi Sabi z Hada Labo, o. Ten oto lotion hialuronowy na wacik i delikatnie tym ściągam. Dzięki temu mam od razu i umytą, i przygotowaną twarz pod nałożenie bazy i już jechanie z podkładem.
Sensowne, tak myślę. Ale możecie robić jak chcecie. A jak już jesteśmy przy demakijażowaniu, no to czas na historię z życia wziętą. Wróciłam sobie po imprezie, no stwierdziłam, jest późno, ale jakby nie jestem już aż tak zmęczona, chętnie się jeszcze wykąpię. Więc taki relaksik, nalałam sobie wody do wanny, stwierdziłam, a nawet nie będę myć włosów, to sobie jakąś tam kulę do kąpieli wrzucę jeszcze, żeby tak wiecie, a taki sobie zrobić, taki full relaksik, taki o, przed pójściem spać. No i sobie się już klapłam w tej wannie, wzięłam waciki do, z płynem do demakijażu, przyłożyłam sobie do oczków, pierwsze rozpuszczenie, super, przyłożyłam sobie do brwi, rozpuściłam i zobaczyłam, że nie do końca jeszcze jest rozpuszczona maskara, więc przyłożyłam jeszcze do oczu i w tym momencie umarłam. Myślałam, że mi oczy wypali. Pluskam się w tej wannie, w ogóle alarm podnoszę, plu, w ogóle co się dzieje, nie? I nagle do mnie dotarło. Przecież ja robię brwi na mydło. Tak, jeśli robicie brwi na mydło, zawsze przy demakijażu pierwsze zdejmijcie brwi oddzielnym wacikiem. Naprawdę mydło w oku to nie jest najfajniejsza rzecz na ziemi, biorąc pod uwagę jeszcze ile się go tam wkłada w tą brew, to w ogóle... No. A ja sobie tam, wiecie, jeszcze tutaj przy rzęsie tak idealnie w samo oko włożyłam to mydło. No. Taka była odstresowująca ta kąpiel. Teraz trik, którym trąbię już od dawna, ale że jest tutaj dużo nowych osób e, i w ogóle na Instagramie ostatnio się też dowiedziałam, że nie wszyscy o tym wiedzą, dlatego powtórzę. To jest puder przed podkładem. I o co z tym w ogóle chodzi? Sytuacja jest bardzo prosta. Jest to metoda, która zapobiega szybkiemu rozwalaniu się make-upu, przetłuszczaniu się, jakby jeśli macie problem z tym, że tak trochę pęka, zjeżdża, tak wiecie, zsuwa wam się ten make-up, że on się robi tłu- mega tłustą, macie tą skórę, e, albo po prostu, no nie wiem, idziecie gdzieś, gdzie będzie mega gorąco, w ten sposób wam powinien pomóc. Po pierwsze, jak to działa? Nakładamy na naszą pielęgnację odrobinę pudru, nakładamy podkład i znowu pudrujemy. Czyli robimy taką kanapeczkę pudrowo-podkładową. Sens tego jest taki, że w momencie, kiedy nasza skóra wydzieli pierwsze sebum, to nie trafi na podkład, który zacznie od razu rozpuszczać, no bo wiadomo, tłuszcz rozpuszcza podkład, tylko właśnie na ten puder. A jeśli wybierzemy odpowiedni puder, czyli ja osobiście polecam bambusowe, ryżowe, wszystkie te takie czyste, delikatne, bez dużej ilości różnych produktów, bez talku raczej. Wiecie, chodzi po prostu o puder, który jak najlepiej wsiąknie w siebie wilgoć, ale też tej skóry nie obciąży. No to po prostu ten puder wszystko w siebie wchłonie i podkład zostanie na dłużej nienaruszony. Wprasowywanie tego pudru polecam głównie w strefę T i to taką, wiecie, cienką, ale mocno wbitą warstwą. Później nakładamy podkład i to ważne, że kolejny raz pudrujemy znowu dociskając puder do twarzy. I wtedy właśnie to jest takie ściśnięte, przytrzymane, zabezpieczone i możemy iść na balet. A teraz będzie coś z innej beczki, czyli o skubaniu brwi.
Jak wiecie, ja um, teraz to praktycznie nie skubię ich, wręcz je zapuszczam. Dzisiaj na przykład w ogóle nie mam zrobionych ich na mydło, tylko zrobione mam kredką i normalnie położony żel. I to jest ta objętość moich brwi, którą praktycznie mam. Jestem z tego bardzo zadowolona, bo jeszcze parę lat temu no to nie byłoby szans czegoś takiego uzyskać. Ale jednak no gdzieś tam ten niepokorny włosek się znajdzie, zazwyczaj w jakimś w ogóle z dupy miejscu i trzeba go wyrwać. No i sobie siadamy tacy wypielęgnowani z czystą buzią i nagle nam się wydaje, że chyba każdy włosek jest do wyrwania, bo brakuje nam takiej ramy. Jakbyście kiedyś poszli na taką profesjonalną usługę depilacji, to tam też panie wam lub panowie rozrysują te brwi, wiecie, wymierzą, wymodelują tutaj w ogóle, zrobią milion rzeczy, zanim w ogóle zaczną cokolwiek skubać. Więc my, no jakby nie mamy aż takich narzędzi, myślę, że większość z nas nie zna się profesjonalnie na usłudze architektury brwi i tak dalej, i tak dalej, dużo mądrych słów, ale można zrobić to w mądry sposób. Malujemy sobie najpierw brwi. Taką metodą, raczej oprócz na mydło. Ym, ta metoda się tu średnio sprawdza, ale kredki, pomady, pudry, co tam lubicie, układacie je w taki sposób, jak Wam najbardziej pasuje i w jaki naprawdę na co dzień też nosicie. I dopiero wtedy siadacie do wyrywania. Dzięki temu będziecie widzieć, które włoski konkretnie są poza tym pożądanym obrysem i macie pewność, że nie wyskubiecie sobie nic poza tym. Jeśli macie naprawdę już bardzo takie zarośnięte brwi, to ogólnie polecam mimo wszystko nie robić tego na własną rękę, tylko iść do specjalisty, bo nawet raz dobrze wydepilowane brwi, takie wiecie, idealnie ułożone, one odwdzięczą się tym, że będzie po prostu łatwiej o nie dbać. I pomiędzy właśnie też, jak na przykład takimi wizytami okaże się, że nie możecie pójść albo coś się stało, no to też pomalujcie brwi i pojedyncze tam włoski sobie pousuwajcie. Ja, ja też tak robię i dzięki temu mam ładnie zapuszczone brwi i się nie martwię, że coś tam sobie sknocę, bo parę razy zdarzyło mi się tak zrobić, że był włosek i ja tak patrzę, o Jezu, a on w ogóle wystaje, wszystko nie tak. Wyrwałam ten włosek, a że mam ciemne i grube brwi, w sensie ciemne i grube włoski w brwi, to nagle na przykład w pewnym miejscu powstała mi dziura. A nie było tego widać. No, więc jakby to jest naprawdę bezpieczny sposób. A teraz będzie trik, który w sumie pojawił się już w tym odcinku i tu jest cały odcinek o rozświetlaczach. A jest to trik, który pozwala nam na uzyskanie tej pięknej, błyszczącej tafli. Powiem Wam szczerze, że sama na początku mojej makijażowej drogi miałam totalnie oczy jak sarna na autostradzie, jak to mawia jedna z moich ulubionych podcasterek yy, z kryminalnymi historiami. Gdy widziałam, jak wszyscy biorą wesoło sobie, maczają pędzelek w rozświetlaczu, robią tiruriru tiruraj i nagle po prostu BUM, tafla. A ja biorę ten pędzelek, robię tak i nie ma nic. No i miałam takie, przecież mam dokładnie ten sam produkt, jakby czy oni to jakoś photoshopują, czy oni to po prostu jakoś, nie wiem, podświetlają, że to tak wygląda? Nie. Wszystko jest kwestią nakładania. Po pierwsze na co, a po drugie czym i w jaki sposób. Przy czym czym jest mniej ważne, jak to w jaki sposób, bo nawet czasem można to zrobić po prostu paluchem, a i tak nie wyjdzie, jeśli to nie będzie odpowiednio zrobione.
Po pierwsze, tej części podkładu albo kremu B B, czegokolwiek tam uży-, je-, y, używacie, nie pudrujemy tak na maksa. Jeśli macie tylko taki lekki, wykończeniowy puderek, to tam su-, super spoko, to to przejdzie, ale jeśli macie na przykład mocno matujący jakiś puder H D, nie nakładamy na to miejsce. Jakby to jest naprawdę wąski paseczek skóry, nie bójcie się, to Wam nie popsuje reszty make-upu. Ja też y, praktycznie tu podjeżdżam aż dotąd z pudrem, y, bo łatwiej mi tutaj później utrzymać ten kontur, szczególnie jak teraz gdzieś tam zakładamy jakieś maseczki, albo po prostu jest taka tendencja, że czasem się człowiek gdzieś podeprze, ale tego momentu nie, po to, żeby ten rozświetlacz miał się do czego przyczepić, bo do suchej skóry to on się tak, no nie bardzo. A druga rzecz to jest jak? Wcierając. Nigdy nie roztrzepujemy tego rozświetlacza, czyli nie bierzemy sobie o pędzelka i nie robimy sobie o tak, tak we wszystkie strony i machamy wesoło, bo rozsypiemy ten brokat na wszystkie strony, te opiłki, te kawałeczki, drobinki, wszystko pójdzie nam dookoła, obsypiemy sobie twarz, włosy, meble, psa, a siebie i tak nie rozświetlimy. Tylko w tym momencie warto wybrać, e, trochę mniejszy pędzel, żeby też po prostu nie rozsiewać rozświetlacza po całej skórze i przykładamy mocno do skóry i okrągłymi ruchami wmasowywujemy sobie to w skórę. E, te drobinki wtedy się ładnie, gładko, równo przyczepią do skóry i dadzą właśnie efekt tafli. Dokładnie. I teraz taki trik. E, on jest dobry i dla ludzi, którzy po prostu mają problematyczny odcień skóry, znaczy to na przykład mocno oliwkowy podton, e, tak jak moje kochane sumisie, pozdrawiam Cię słońce, e, albo właśnie na przykład są mega, e, jasne, ale z takim brzoskwiniowym podtonem, że ani żółty, ani różowy i też mają problem z tym, żeby ten podkład dobrać. Albo dla wizażystów, którzy trafili po prostu tak, że żaden podkład w kufrze nie pasuje dla osoby, którą mają malować. Jest to robienie samodzielnego miksera z po prostu cieni. I ja Wam to pokażę, ponieważ jakby nie chcę być gołosłowna. Wycisnę sobie po prostu tutaj odrobinkę kremu B B. Biorę sobie mały pędzelek, tutaj mam akurat, y, ten Hulu P sto szesnaście, czyli taki mega sztywniutki, o, o, mega sztywniutki, mega malutki. E, też nie chcę niczego zbyt ostrego, żeby przypadkiem nie naruszyć cieni. No i po prostu szukam sobie paletki. Powiedzmy, że ten podkład jest dla mnie za taki żółto-beżowy, chcę, żeby był oliwkowy. Paletki, w której mam oliwkowy cień. Lekko zeskrobuję odrobinkę tego cienia. Dzięki temu, że to jest pędzelek, to nie uszkadzam nic. Zrobię to poza kamerą, bo będzie mi ciężko utrzymać. Przetransportowywuję sobie tutaj na dłoń i delikatnie mieszam z tym podkładem.
I dosłownie tego cienia to się tak, wiecie, ciopinkę. I teraz Wam pokażę przed, po. Próbka kontrolna. Proszę uprzejmie. Myślę, że widać ładnie różnicę. Nie bójcie się dodawać cienia, jakby to jest produkt, który jest testowany do oka, dedykowany do oka, więc na twarzy krzywdy Wam nie zrobi. Ja w ogóle z palet cieni korzystam globalnie, że tak powiem, czyli używam ich i jako rozświetlaczy, i różu, i konturuję cieniami usta, nawet czasem kontur gdzieś tam, wszystko. Jakby dobra paleta cieni to jest podstawa, bo no widzicie, jest w stanie nawet Wam uratować podkład o złym kolorze. I możecie to robić tak naprawdę z każdym dowolnym podkładem, czy tam delikatnym, czy tam zastygającym, czy kremem B B. Nie ma to zupełnie znaczenia, ponieważ cień, w przeciwieństwie do mikserów, nie ma żadnej takiej konsystencji wodnistej, oleistej, niczego. To jest po prostu trochę pigmentu. Dziękuję. Dziękuję. Te brawa jakby tak, tak, teraz możecie bić brawa. I jeszcze mój jeden z ukochanych trików, który stosuję cały czas, non-stop, na co dzień, jeśli mam szminkę, a nie błyszczyk, no bo do błyszczyka to się w ogóle, no jakby nie, nie ma sensu. Jest to pudrowanie pomadki. No proste, banalne, ale nie każdym pudrem i mój ukochany puder, ja wiem, że to nie jest najtańszy, ale on ma swoje odpowiedniki takie, wiecie, drogeryjne. Po prostu mam jeszcze zapas, mam jeszcze jedno całe opakowanie, więc będę go wykorzystywać, póki go mam. Jest to puder H D, mój akurat z Make Up For Ever, widzicie, że zużycie to już jest deneczko, ponieważ on jest taki czysto gładki, nie ma żadnych, wiecie, tam jest chyba tylko czysta krzemionka z tego co pamiętam. Hmm, coś takiego, więc nie ma tam żadnego kolorowego pigmentu, więc w żaden sposób Wam to nie wpływa na kolor pomadki. A z każdej zwykłej kremowej pomadki, czy takiej na przykład jak Maybelline, te, które zastygają, ale tak nie do końca na mat, zrobi Wam full mat zabezpieczoną pomadkę, która trzyma się już w ogóle w milion godzin, jest odporna na zostawianie śladów i w ogóle ultra trwała i wygląda pięknie, bo tego typu pudry dają to rozmycie, więc usta się robią takie gładziutkie, mięciutkie. To jest właśnie ten efekt, jakby czasem mnie pytacie, jakby co to jest za pomadka, w ogóle jak to jest zrobione, a tam jest konturówka, pomadka, to jest przypudrowane, to jest jeszcze później wycieniowane i jeszcze raz przypudrowane. Mhm. Ale to jest taka rzecz dla mnie podstawowa, szczególnie teraz w dobie noszenia maseczek, yy, wiadomo, no nie nosimy ich non-stop i też może czasem chcemy mieć te pomalowane usta, nie wiem, idziemy na jakąś romantyczną kolację i przy stoliku tą maseczkę zdejmiemy, a chcemy mieć tą szminkę, no to przypudrowanie da nam pewność, że ona po prostu na tej maseczce odbita nie zostanie. I ostatni trik tyczy się cut crease i chodzi mi dokładnie o ten moment samego odcięcia cienia. W momencie, kiedy już macie ten pierwsze wycieniowanie, no i teraz chcecie odcinać korektorem, to zastopujcie.
Weźcie patyczek nasączony płynem micelarnym i odetnijcie najpierw patyczkiem, osuszcie powiekę i dopiero nakładajcie korektor. Znowu, drobiazg robi ogromną różnicę, jeśli chodzi o czystość tego, wiecie, odcięcia, plus fakt, że jakbyście na przykład robili makijaż, który ma tutaj na przykład niebieski, później beżowy, później zielony, to już ten beżowy nie będzie nigdy beżowy na niebieskim cieniu. Więc warto właśnie odcinać po zmyciu tej części, której nie potrzebujecie. Też przez to może, że ten patyczek jest okrągły, naprawdę łatwo tak przejechać jedną linią, zebrać równą linią ten cień, a później udoskonalać już to odcięcie korektorem i to też sprawia, że to odcięcie jest o wiele bardziej precyzyjne, takie gładziutkie, ładne, równiutkie, yy, więc po co się męczyć, jak można zrobić łatwiej.